Przemysław Wiśniewski, za tobą pierwszy mecz w wyjściowym składzie Widzewa Łódź. Niestety porażka, poproszę cię o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
No to podsumowanie będzie wyglądało tak. My prowadziliśmy grę, wiedzieliśmy, że G K S będzie chciał nas zaskoczyć gdzieś tam piłką za, za plecy. Bardziej będzie właśnie linia ich obrony nisko stała, więc my chcieliśmy rozgrywać tą piłkę. Jako linia obrony moim zdaniem wyglądaliśmy dzisiaj w tym meczu bardzo dobrze, bo naprawdę wybroniliśmy bardzo dużo groźnych sytuacji, groźnych wszystko, ale no najważniejsze, no, trzeba strzelić też bramkę. Myślę, że to jest chyba drugi mecz pod rząd, że nie oddaliśmy strzału na bramkę, więc tutaj trzeba teraz szukać rozwiązań większych. No co, też wiedzieliśmy, że mają mocne stałe fragmenty gry, zrobili wybloki na nas. Gdzieś tam druga linia, nie wiem, czy zaspała, czy jak to tam wyglądało, bo jeszcze nie widziałem tej bramki, więc musimy się na pewno wziąć w garść mocno, skoncentrować się jeszcze bardziej, bo no nie ukrywam, że zaraz będzie sytuacja trochę cięższa, bo wszyscy zaczynają wygrywać, więc my musimy wziąć się w garść mocno i wszyscy razem jeszcze bardziej się skoncentrować podczas tych meczy i jeszcze lepiej rozgrywać, bo tak samo dzisiaj nie funkcjonowały moim zdaniem drugie piłki, że zgrywaliśmy, wygrywaliśmy wszystkie z, wszystkie piłki wygrywaliśmy z napastnikami, a te drugie piłki jednak później traciliśmy. Tak samo kontrolę nad piłką, być musimy bardziej spokojniej. Za dużo nerwowości jest, uważam, i to trzeba bardziej spokojnie podejść do tego. Przyjmij, podaj, uspokój, a tak to jest takie wszystko nerwowe.
Podsumowałeś mecz, chciałbym cię poprosić jeszcze o ocenę twojego występu. Jak ty się czujesz, jak współpracowało ci się z Ricardo Visusem, jak wygląda to z twojej perspektywy?
Z Visusem bardzo dobrze mi się współpracowało. Znaleźliśmy też wspólny język, więc podczas, podczas całego meczu dobrze sobie podpowiadaliśmy i myślę, że kasowaliśmy tutaj mocno, ile mogliśmy tak naprawdę w dzisiejszym meczu, meczu, więc ja uważam, że a jak ja się czuję, no ja wiadomo, że wdrażam się w tą drużynę, jestem tak naprawdę tydzień w treningu tutaj, czuję się coraz lepiej z tą drużyną, zaczynam z wszystkimi też już się coraz bardziej kontaktować tak naprawdę, jeśli chodzi o szatnię zawodników i myślę, że tylko w następnych tygodniach to będzie tylko jeszcze lepiej.
Bardzo proszę. Dzięki. Czy ktoś ma pytania?
Tak jest. Przemek, czy to jest tak, że czasami wam jeszcze trudno znaleźć wspólny język? Ze względu na dużo ludzi w szatni, dużo ludzi, którzy przyszli późno. Język taki czysto boiskowy.
Znaczy no wiadomo, no bo można zobaczyć dzisiaj nawet w składzie, że było siedem transferów chyba w tym roku i siedmiu dzisiaj grał w pierwszym składzie. Więc to też nie jest tak, że e, tak jak ostatnio trener powiedział to tydzień temu, że e, Jagiellonia od trzech lat ma tego samego trenera i tylko co pojedyncze zawodnicy się zmieniają. Więc tutaj trzeba tak na nowo to zgrać i trzeba drążyć, musimy znaleźć sobie jedną ścieżkę, którą będziemy dążyć, bo Inaczej no może być ciężko, nie?
A nie właśnie nie boisz się, że w którymś momencie y, głowa zacznie już myśleć o tym, że jesteście na takiej pozycji, jak jesteście i, i, i każdy tak trochę...
Ja myślę, że przyszło, przyszło tylu zawodników, że ma jeden cel tak naprawdę tutaj z Widzewem. Że nie przyszli tutaj też zawodnicy, którzy są z drugiej drużyny czy coś, tylko jeden grał w Champions League, drugi grał gdzieś indziej i wszyscy, jeden w europejskich pucharach, więc wszyscy gdzieś tutaj naprawdę mamy, mamy co do udowodnienia tak naprawdę i ja myślę, że tutaj nikt na pewno nie, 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 nie spuści głowy i nie będzie wchodził do szatni obrażony czy cokolwiek, więc ja myślę, że tu każdy ma determinację do tego i wie, jaki tu jest ogólnie plan na ten cały klub, że będą chcieli pokazać wszystko, tylko tak naprawdę musimy się, muszą zostać, zastosować się automatyzmy, które musimy wykonywać podczas boiska, bo tego troszkę nam brakuje.
Mhm. Nie upłynęło wiele czasu od twojego wyjazdu z Polski, ale mimo wszystko zapytam, bo jeden, który grał w Serie A, w Serie B, jak ty dzisiaj po tych trzech latach widzisz no, Ekstraklasę od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty pierwszy twój mecz?
Nie no, myślę, że to na pewno się trochę podniósł poziom dzisiejszego meczu. Myślę, że ogólnie to był mój pierwszy, pierwszy mecz chyba przeciwko G K S-u Katowice, więc zobaczymy też inne drużyny, które będą chciały na, tak naprawdę grać więcej piłką, więc wtedy też zobaczę tak naprawdę jakość ekstraklasy, bo dzisiaj to nie ukrywam, że to tam było lekkie cofnięcie się, gdzieś tam to, ta dłuższa piłka, no ale tak też się to wygrywa mecze, to jest też dany schemat gry, więc jak dobrze to wykonują, dlaczego z tego nie korzystają, więc, więc my musimy teraz znaleźć też swój dobry plan gry i iść tą ścieżką.
A czy to jest tak, że czasami tutaj zaliczyłeś więcej łokci i jakichś tam innych sytuacji, bo ta gra dzisiaj była bardzo taka, no, mocna, fizyczna.
Tak, tak, ale, ale nie ukrywam, że jeszcze muszę trafić chyba na napastnika, który będzie miał tak naprawdę e, jakieś tam przybliżenie do, do zawodników Serii B, bo w Serii B czy w Serii A to każdy napastnik to jest wielki koń, silny i tam naprawdę ciężko wygrać pojedynki, więc e, dzisiaj było ciut, ciut łatwiej tutaj, nie ukrywam, ale e, no, myślę, że następne mecze będą tylko cięższe dla nas.
Jasne, dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Moment, smutny period. We must congratulate Katowice for three points. And uh, we can share this match in, in two half. I think that in first half we, we play good football, aggressive football. This is what we want. This is what we want to play whole match. To live in opposite side, to have this kind of pressing, and uh, after that moment, use our arguments footballistic to, to lead us and have a better, better life. But we didn't have this, these moments. In last pass, last shoot, uh, more than seventy percent of possession. You are living there, and uh, until se last second in first half, this is a changing, uh, changing moment, uh, big punch psychologically, because when you go to dressing room in the last seconds, it always is a benefit for the opponent. And the second time it was like emotion, not tactical. Like first half, we didn't control uh, Uh, these moments, and uh, they also wasting make many times with uh, spending a lot of time and uh, broken this rhythm of the game with long balls, uh, second balls. They have some, some counter-attack, uh, and it was like rock and roll play, uh, uh, football, and uh, they won one zero, and uh, this is a sad moment for us. It's a pressure moment for us, and uh, we were, we came here to, with, with good energy to show uh, personality, to show good football, and I think that first half we showed that, uh, that we can play good, but this goal, it's like, uh, it was big punch for us, and finally we didn't have this uh, clarity in, in second half because we lost, uh, we lost this, uh, this calmness like, uh, like we had in the first time. But okay, uh, I must say also that uh, many new, many new players, only Shehu played in the first eleven from the last season. If you see only him, it's from last season, not this season. So it's, it's good game. I mean, good game, but uh, again, I must repeat, and it's like we must to resist this punch, play with this pressure, and uh, work hard to get a positive moment, positive uh, result, uh, one win, uh, some something to catch and a little bit increase confidence, because when you have confidence, we will play uh, much better or all ninety minutes. And this is what we don't have in these moments, because the price of mistake is so high, and uh, it's reflecting on the players also.
Trener zaczął od tego, że ta porażka to dla niego smutny moment i oczywiście pogratulował G K S-owi Katowice zdobycia trzech punktów. Następnie szkoleniowiec podzielił ten mecz na dwie połowy. W pierwszej w ocenie trenera to było dobre spotkanie w naszym wykonaniu. Staraliśmy się kontrolować grę, ale brakowało nam trochę takiego ostatniego podania, takiego momentu kluczowego, w którym wykorzystalibyśmy takie wolne przestrzenie pomiędzy formacjami G K S-u. Mieliśmy dobre statystyki, chociażby siedemdziesiąt procent posiadania piłki i generalnie wyglądaliśmy lepiej od przeciwnika, ale niestety ostatnia akcja pierwszej połowy była niejako ciosem dla drużyny, ciosem nie w kontekście sportowym, taktycznym, ale mentalnym, co zbiło drużynę z tropu i miało duży wpływ na zespół w drugiej części, w której nie kontrolowaliśmy przebiegu meczu, pozwalaliśmy rywalowi wybijać nas z rytmu, łapać takie cenne sekundy, grać na czas i, i niestety ostatecznie przegraliśmy to spotkanie. Zadaniem tren-, oczywiście G K S mm, zwyciężył, pokazaliśmy, że potrafimy grać jakościowo w, w piłkę, ale niestety no, nie prze-, nie przeniosło się to na wiele jakościowych sytuacji. W drużynie zagrało wielu nowych zawodników. Z zeszłego sezonu jedynym piłkarzem, który wystąpił w drużynie, był Julian Shehu. Teraz to jest trudny moment dla drużyny, musimy ciężko pracować, szukać takiego pozytywnego przełamania, zwycięstwa. No a ten, ten, ten dzisiejszy rezultat jest ceną za popełniony błąd.
Thank you, coach. Proszę o pytanie.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To ja zapytam w ten sposób, na czym pan buduje, chce budować swój optymizm przed kolejnymi meczami? Co było w tym meczu, w tym pierwszym meczu z Jagiellonią takiego, na czym można się oprzeć w perspektywie tej niedalekiej przyszłości?
I didn't hear so much, but you can.
What is positive from game against Jagiellonia and today to build your...
We show personality. We are in the relegate zone, okay? We are in danger zone, but we show personality. We want to play, we want to compete, we want to grow up as a team, okay? Uh, that was today the ball against space, because Katowice, they don't play. We had seventy-two percent of the ball, but we had sixty-seven against Jagiellonia. And Jagiellonia in Polish football, it's authority. This is the standard, okay? But we took the ball from them. So this is the way we, what we want, the, to have good rest defense, to live in opposite high, uh, and opposite uh, pitch. To, but after this organization moments in high pressing, to, to kill the game also, you know, to score some goal, to have leading uh, us. And it's more uh, confidence. Now in set pieces in Polish football, all, all the team can score you, and uh, they're strong. There are many teams even more stronger than us. Now Wiśniewski is came in, he, he helped us a lot today in, uh, in head, uh, in head play. You see many, many duels. This is uh, Polish football, you know, but we must grow up and uh, kill a little bit earlier to have leading uh, we. But that, this is the positive moment. We play like big, but we're losing, okay? We finding, we, we're looking for our, our moment to, to, to have win and uh, play with more confidence. Now it's difficult to play because you are down and the price of mistake is big, okay? But uh, me as a coach, I, I see that positive moment. I cannot tell you we are, we are good. We are not good enough because we, we didn't win. And how to explain to our fans that we are good? No, no. It's not good enough to win. So something it's missing to, to, to have leading to, to win the game. But that's why we are working, stay calm, and uh, of course that is difficult moment, of course.
Oczywiście zacznę od końca. No, trener podkreślił, no, że ciężko teraz opisywać o tych pozytywach, skoro po prostu przegraliśmy mecz, ale e, i trener zdaje sobie, tu wrócę do początku, że jesteśmy w strefie spadkowej, ale zadaniem trenera jest budować ten zespół. E, pytanie dotyczyło tych dwóch spotkań przeciwko Jagiellonii i dzisiejszemu przeciwko G K S-owi Katowice i trener wrócił do tego, że my chcemy grać jak duży zespół, który operuje piłką. Dzisiaj trener odniósł się do zespołu G K S-u, który skupiał się trochę na destrukcji, ale tą przewagę w posiadaniu piłki bardzo, bardzo dużą mieliśmy też w, przeciwko drużynie Jagiellonii, którą jak podkreślił, która jak podkreślił trener jest w polskiej lidze autorytetem, drużyną uznaną, która lubi grać piłką, a przeciwko te, tej drużynie też udało nam się to posiadanie piłki mieć bardzo wysokie i, i to jest coś, na czym trener opiera swój optymizm, bo Widzew ma być drużyną, która buduje swoje sytuacje, buduje momenty, w których będzie mogła nasza drużyna osiągnąć przewagę i zwyciężyć. Wygrywamy dużo pojedynków jeden na jeden, co też podkreślił trener. No ale kluczem do tego, żeby w przyszłości jakby osiągać dobre rezultaty, jest zbudowanie pewności siebie. Teraz na razie tego nie ma, a tą pewność siebie mogą zbudować tylko zwycięstwa.
Dobry wieczór, Konstantin Mateusz, Radio Gol. Ja chciałem jeszcze zapytać, jakby trener ocenił dzisiejszą grę zmienników, bo tak naprawdę cztery dzisiaj zmiany i nie udaje się oddać celnego strzału w drugiej połowie. Czy to też nie był dzisiaj problem, że ci świeżi zawodnicy nie wnieśli tyle, co w zasadzie powinni?
Z początku meczu, na początek meczu.
No, no, no. Can you rate players from the bench?
Ah, uh, okay, that uh, the team is more important than me. Okay, and uh, we must to, to think uh, about the team all the time and uh, have duch zespołowy. Positive moment always to help in any way. Then, uh, then is your moment to use and help to the team. Of course, that uh, after losing, you can ask me this and uh, maybe some answer on the air is, is there in your question, okay? But uh, uh, I, uh, I repeat that second time was different than first half. First half was what we planned, game plan. We with the ball, uh, using the space, passes, uh, manipulation with them in this, uh, with the, the, to, to create overload in high pressing, uh, cut the ball, using these moments, and we control all. All second ball was ours. Uh, Lukas Lerager and Shehu and uh, Kornvig, they took many, many this, uh, this second ball. So it was, this is the way how we want to play. But set piece, sometimes it's, uh, it's out of control because they are so strong, they are so, they're so big. We don't have some this kind of, uh, of players, and we must. Wiśniewski now is, is this player who can help us. And second was a little more emotion, more chaotic. Uh, long ball, second ball, they play, they have one zero, and they, they wait you. They play wasting time all the time. What can I say? We, we can catch this control like in first half. Yes, it's true.
Odnosząc się do tego pytania, w którym, bo o ile dobrze zrozumieliśmy, chodziło o tych zmienników drugiej części, że oni za mało jakości wnieśli. Okej, to dobrze zrozumieliśmy.
Trener zaznaczył, że na samym początku, że sama drużyna jest ważniejsza od niego i on oczekuje, że w zespole będzie ten duch zespołu. I tutaj nawiązał do tego, no, że ci zawodnicy, którzy wchodzą z ławki, no, mają pomóc drużynie, mają dać ten impuls. I oczywiście jak rozmawiamy teraz na konferencji, no to w takim pytaniu jak pana jest trochę podszyty, no, że może, może mm, trzeba było to rozwiązać trochę inaczej. No i to jest moment, żeby powiedzmy zastanowić się nad tym i w przyszłości rozwiązać to inaczej. No i trener e, nawiązał też do tego, że ta druga połowa wyglądała zupełnie inaczej niż pierwsza i przez to te zmiany być może e, też nie dały tego, czego byśmy oczekiwali. No i tu znowu trener wrócił do planu na ten mecz. Mieliśmy wygrywać drugie piłki, szukać tych wolnych przestrzeni, dominować rywala tymi skokami pressingowymi. No to ostatecznie się zawaliło, nie udało przez wykorzystany stały fragment przeciwnika. No i w drugiej połowie nie, nie daliśmy rady odwrócić przebiegu tego spotkania. Też w odpowiedzi na to, jak grał G K S w drugiej części gry, wybijał nas z rytmu. O tym mówiliśmy też we wcześniejszych wypowiedziach. No i tak jak powiedziałem, no ten stały fragment gry zmienił ten przebieg spotkania, no i nie udało nam się go odmienić.
Dziękuję.
Dobry wieczór, Adrian Heluszka, Przegląd Sportowy Onet. Ja bym e, trenera zapytał o tą sytuację z końcówki, z, z V A R-em. Pierwotnie arbiter wskazał na jedenasty metr, po kilkunastu, powiedzmy, sekundach, po minucie e, cała sprawa była rozstrzygana przez, przez V A R. Jak ta sytuacja wyglądała z perspektywy e, trenera?
I would ask to, uh, to ask you how you saw this situation. It's also important you will write today how you interpret this situation. It's important also your side, not only subjective side, you know, the corner side also, corner before the set piece. Also, these two moments, if it's right, it's right. We cannot do nothing. But from your side, an analysis in television, it's also last uh, match against Jagiellonia, it was softly penalty with Shehu, but they, they whistle also. Okay, now it's for us, but they don't whistle. It's like, what, what, what's happened here? You know, sometimes when you need some little bit luck, sports luck in your side, uh, it's not coming, no? Also in this moment, you need something, no? But uh, I want also from your side to have this analysis to, to, to sleep, <laughs> to sleep better, no?
Tak, no trener trochę odwrócił na początku pana pytanie, no trochę, trochę panu zadając, prosząc o pana o na, na analizę tych dwóch sytuacji, bo oprócz rzutu karnego trener wrócił też do rzutu rożnego, po którym padła bramka dla G K S-u. No i mm, trener trochę podkreślił, no, że czasami zdarzają się takie sytuacje, no bo wróciliśmy też do meczu z Jagiellonią, gdzie podyktowano jedenastkę, miękką jedenastkę dla, dla Jagiellonii, a dzisiaj Te, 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 tego karnego dla Widzewa nie ma. No tak, tak po prostu w sporcie jest i jak trener zaznaczył, czasami potrzeba tego sportowego szczęścia.
I dopytam jeszcze, bo no Widzew wydał już mnóstwo pieniędzy na, na te zimowe, też wcześniej na te letnie transfery. Czy zdaniem trenera po tych dwóch meczach ten zespół potrzebuje jeszcze, jeszcze wzmocnień? Dziękuję bardzo.
Um, I don't think now about nothing.
Ewentualnie na, na jakich pozycjach? Dziękuję.
Just the, uh, we have this feeling about sm-, smutek because you lost the match, you have, you were here inside of the match. It was, it was opportunity to, to have better life on the table, and, uh, and, uh, it didn't happen. This it was happened. That so that's why, uh, we must work more harder and stay calm together, uh, without with, uh, together with the club and, uh, with, uh, with fans, and uh, wait the moment to, to, to catch this win, uh, which is important for us to, to, to believe in this, uh, situation that it's that it's, uh, possible to go out of here, and after we will, we will think about other things. But now, first win, first win.
Trener nie zastanawia się w tym momencie nad transferami, ich oceną. Teraz odczuwa tylko smutek związany z porażką, bo bardzo chcieliśmy poprawić swoją pozycję w tabeli. To się nie udało, więc pozostaje nam praca, żeby osiągnąć to pierwsze zwycięstwo. To jest bardzo ważne, żeby to pierwsze zwycięstwo chwycić, uzyskać i, i, i po prostu odmienić tą, tą sytuację.
Dobry wieczór, Maciej Wojciechowski, Widzew to my. Trenerze, takie taktyczne pytanie o stałe fragmenty, na które pan też kładł nacisk na briefingu przedmeczowy w piątek, mówiąc o tym, że dużo bramek ostatnio pada ze rzutów różnych, ze stałych fragmentów. Jedno pytanie dotyczące naszego zespołu w defensywie, jedno w ofensywie. Zacznę może od tego ataku. Pytanie o, o Sebę Bergiera, który podchodzi do wykonywania rzutów rożnych. Czy, czy naprawdę dobrym pomysłem jest to, żeby najlepszy strzelec w drużynie, zamiast być w polu karnym, czekać na piłkę, sam te rzuty rożne wykonuje? Natomiast druga, druga kwestia to jest to zachowanie naszej drużyny, bo rozumiem, bronimy strefą, tak, przy, przy stałych fragmentach i kogo zabrakło przy, przy Klemensie w tym, bo w tym miejscu widać, że kogoś z naszego zespołu brakuje i, i, i kto tam powinien w tym momencie stać, a, a go nie było. Dziękuję.
We, we, we know who, who must be there, and, uh, we will show to the players in the set piece. Uh, yes, you can avoid also this. You cannot jump with him, but you, you can avoid this, that he accelerate and jump. This is also important point, uh, very important in set piece. Uh, first one, it was, uh, why I changed uh, Bergi, no? Ber Bergi. He, he, he had a physical uh, uh, strong match and fighting with the all central back, and, uh, and it was a.
No, no, uh, he asked why he is uh, Passing from set pieces and not being in the box because he is best score, scorer.
Okay, another. Uh, yes, yes, uh, it's interesting, uh, interesting uh, a question, but uh, one of the situation in set piece, and we have uh, many of them, uh, it's him, because I will not say, but uh, it's him, yes.
Question.
It's like Mbappe in, <laughs> in Real Madrid, he also the best scorer in the world, and he, he realized corners also.
Jeśli chodzi o ocenę w defensywie, no to rzeczywiście był wyznaczony zawodnik.
And he has very good cross, uh, very, very good cross, Berge.
Tak, był wyznaczony zawodnik do pilnowania Lukasa Klemenza. On się o tym dowie w trakcie, a, znaczy ta krytyka czy, czy analiza tej sytuacji w pierwszej kolejności zostanie przekazana tym za-, zawodnikom w szatni. I to nie chodzi tylko o takie krycie jeden na jeden, ale generalnie też taką presję wobec samego zawodnika, który ma bardzo dobre warunki fizyczne, o czym mówił też trener w trakcie poprzednich wypowiedzi. No i ten doskok do niego. A jeśli chodzi o Sebastiana Bergiera, no to na koniec trener podkreślił, że ma bardzo dobre dośrodkowanie, ale jednocześnie no to, to jest związane z wieloma e, sposobami wykonywania tych e, rzutów rożnych. Mamy wiele rozwiązań, co podkreślił trener. No i nawiązał też do tego, że chociażby Mbappé w Realu również jest do tego e, wyznaczany, mimo że jest świetnym strzelcem.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję bardzo za moment, druga część konferencji.
Dziękuję bardzo.